Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę z energią czterech kart. Zobaczymy sobie, jaka tutaj nam się historia ułoży. Natomiast już, już Wam mogę powiedzieć, co tutaj jest przedstawione. Przedstawiona jest jakaś relacja, w której bierzecie udział, romantyczna, czyli Wasza relacja. Jesteście w związku, jesteście w relacji i jest powiedziane jedno. Jeżeli tutaj nie zostanie coś zrobione w formie, można to tak nazwać, naprawczej, to niestety, ale ta relacja nie przetrwa. Oczywiście to nie musi być, wiecie, rozstanie za tydzień, dwa. Wiadomo, że gdzieś tam małymi krokami będzie ta energia się wycofywała i w końcu w ostatecznym rozrachunku dojdzie do destrukcji relacji. Natomiast, moi drodzy, chodzi o to, że tutaj jest relacja, która zastała się. Czyli energia już się, że tak powiem, wyhamowała. Energia jest taka troszkę, no zastała, tak? Energia zastała może wynikać z tego, że na przykład wdarła się rutyna i nic z nim, nic z tym nie robicie, albo że nie są poczyniane jakieś kroki kolejne. Wiecie, jeżeli za długo na pewnym etapie para gdzieś tam y, funkcjonuje, to też nie do końca nieraz jest dobrze. Ja nie mówię, że u wszystkich, bo wiadomo, że każda, każda relacja ma swoje tempo i y, relacje tworzą dwie osoby, które mają swój jakiś tam temperament i też to wpływa na to, co się między nimi dzieje. Natomiast ogólny wynik tutaj podajemy, prawda? Czyli jeżeli czegoś nie zrobisz w formie naprawczej, to relacja będzie szła ku degradacji. Powiem w ten sposób. Generalnie rzecz ujmując, tutaj nie ma jakiegoś pójścia do przodu u niektórych z Was. Czyli mogliście utknąć na pewnym etapie, który cały czas od lat jest ten sam. I niestety, ale nie wróży to nic dobrego, bo można powiedzieć, że energia traci cierpliwość, prawda? Jeżeli ktoś tutaj czegoś nie zrobi, to energia będzie w drugą stronę, po prostu się wycofywała. Jeżeli natomiast byłaby u Was rutyna, no to ta rutyna też musi być tutaj ogarnięta, dlatego że rutyna to jest energia zastała, która nie jest już produktywna. I żeby przejść rutynę, trzeba wprowadzić nowe rzeczy, tak? Bo nowa rzecz ma nową energię, nowa energia uderza w tą starą energię rutyny i ją rozbija. Więc tutaj y, musicie sami wiedzieć, czy tutaj wdarła się między Wami rutyna, czy macie inny problem, że y, relacja nie idzie na kolejny level, tak? Nie idzie do przodu, nie idzie na kolejny poziom, tylko od lat jest w tym samym momencie. Wiecie, muszę sprostować jedną rzecz, no bo niektórym relacjom będzie sprzyjało to, że są w tym samym momencie od lat, bo mają być może taką dynamikę rozwoju relacji, ale nie wszystkim, prawda? Jest tutaj uśredniony wynik i tak jak zawsze mówię, czytania nie są dla wszystkich. Za bardzo niektórzy z Was osobiście podchodzą do tych czytań, dlatego że to nie jest Wasza historia co do joty, prawda? To nie jest Wasze czytanie prywatne. Jesteśmy tu na kanale i jest to energia naprawdę ogólna. Jest to energia kolektywu.
Moi drodzy, powiem jedno. Albo coś tutaj zrobicie w tej relacji jako charakter naprawczy, czynnik naprawczy, albo niestety, ale relacja będzie ulegała zakończeniu. Powoli, bo powoli, tak? U jednego szybciej, u jednego wolniej. Natomiast yy, jeżeli nie zostanie wprowadzona nowa energia w ten związek, i to nie mówimy o osobie trzeciej, żeby to było dobrze zrozumiane, yy, no muszę to powiedzieć, tak? Bo, no bo muszę, bo różnie to jest niekiedy rozumiane przez pojedyncze osoby. Natomiast, moi drodzy, generalnie do Was należy decyzja, czy tutaj coś zrobicie, czy nie. Czy zależy Wam na tym związku, czy nie. Bo nieraz jest tak, że już komuś nie zależy, to po prostu się nie angażuje, nic nie robi, no bo po co? Nie zależy mu, prawda? Natomiast tutaj powiem jedno, tak naprawdę niektórzy powinni się zastanowić, czy w ogóle chcą tej relacji. Czy, czy są na tyle mocne fundamenty w tej relacji, które poniosą Was kolejne lata do przodu. Jeżeli jesteśmy, jesteście ludźmi około trzydziestego roku życia, no to jeszcze trochę, tak, z założenia, jeszcze trochę tych lat przed Wami, jeżeli chodzi o tą relację. I zastanówcie się, czy poniesiecie tą relację dalej, czy na tyle macie siły i jak Wy to widzicie, jeżeli chodzi, chodzi o pewien obiektywizm sytuacji. Dlatego, że wiecie, no generalnie rzecz ujmując, powiedziane jest to, żebyś tak naprawdę albo zawalczył o tą relację, a jak nie zależy ci, to nie walcz. No bo tutaj jest takie, wiecie, rozdroże, tak jak dwójka ziemi pokazuje. Stoicie totalnie w miejscu, stoicie totalnie na rozdrożu energetycznym, czyli nic, nic nie jest robione ani w prawo, ani w lewo. I gwarantuję Wam, że jeżeli będziecie jeszcze dłużej w tym rozdrożu stali, na tym rozdrożu stali, to energia zrobi to za Was. Uważajcie na takie rzeczy, no bo nieraz y, można przegapić moment, gdzie jeszcze można było coś zrobić. Wy jeszcze czas macie. Y, na, na czytaniu kolektywnym to mówię, prawda? A czy macie w swoich prywatnych historiach, tego nie wiem. Natomiast, moi drodzy, tutaj należałoby jakąś, jakiś plan naprawczy wdrożyć, dlatego że jeszcze jest na to w większości z Was czas. I albo po prostu wziąć się za rutynę, żeby ją po prostu wyrzucić z tego, z tego związku, albo zastanowić się, czy tutaj w ogóle jest co budować dalej. Czy starczy Wam sił na jeszcze dużo lat przed Wami razem, tak? Czy widzicie to za kilkanaście, kilkadziesiąt lat? No musicie tutaj takie rzeczy sobie yy, może właśnie wewnętrznie jakoś przegadać sami ze sobą.
Yy, może to czas, może już to czas, żeby nie owijać w bawełnę i pewne rzeczy wypowiedzieć w stosunku do partnera, albo żeby przestać oszukiwać siebie, jeżeli tutaj rzeczywiście no, po przemyśleniu dojdziesz do wniosku, że nie udźwigniesz tego związku jeszcze kilka bądź kilkanaście bądź kilkadziesiąt lat. To nie są łatwe decyzje, oczywiście, że tak, natomiast im szybciej taką decyzję podejmiesz, oczywiście po przeanalizowaniu tematu, tym więcej czasu będziesz mieć na to, żeby iść dalej przez życie i, i ty, i ten partner, więc można powiedzieć, że najgorsze, co możecie w życiu zrobić, to życie w iluzji. To jest najgorsze, co względem siebie możecie zrobić. Zafundować sobie iluzję, która pożera ogrom czasu. Ogrom czasu pożera energia iluzji. Możemy sobie tak być w jakichś związkach niefajnych, które nic dobrego nie wnoszą, które są toksyczne, które nas obniżają wibracyjnie i nasze poczucie własnej wartości. My możemy sobie tak w tym być, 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 a czas leci, a y, tak naprawdę oczywiście mówi się, że czasu nie ma, ale my jednak operujemy czasem na poziomie ziemskim i do tego przyrównujemy y, właśnie ten czas, y, okres czasu. Więc moi drodzy, generalnie jeżeli ludzie by szybciej podejmowali decyzję o y, odcinaniu się od rzeczy, które nie są dla nich, to wszystko inaczej w ich życiu by wyglądało. Oczywiście y, z przemyśleniem, tak? Najpierw myślisz, najpierw analizujesz i dopiero później, jak już jesteś pewien, to odcinasz rzeczy. Natomiast często ludzie nawet dochodzą do tych wniosków, że nie jest mi dobrze w tym związku, chcę odejść, ale od takiego wniosku do odejścia niekiedy mija dziesięć lat, a niekiedy w ogóle nie odchodzą, ale wiedzą, że to nie ma sensu, tak? A nie odchodzą. No, każdy ma inne priorytety w życiu. Niektórzy zostaną w takim związku i będą uważali, że mają bezpiecznie, stabilnie, a inne rzeczy się nie liczą, a inne osoby będą troszkę inaczej swoje wartości i priorytety w życiu układali, więc nie mogę Wam tutaj nic narzucić. Tutaj po prostu karty proszą Ciebie, żebyś się zastanowił, co dalej, tak? Żebyś się zastanowił, czy gra jest warta świeczki, żebyś się zastanowił, co tutaj jeszcze można zrobić, żeby rzeczywiście polepszyć sytuację między Wami. Bo jeżeli to rutyna, to przeciwdziałacie rutynie. Jeżeli nie ma pójścia na kolejny level wyżej między Wami, to może warto o tym porozmawiać, bo może Twój partner się nie domyśla, że Ty tego byś już chciał, chciała. Oczywiście znacie swoich partnerów, to wiecie, z jaką delikatnością